Sprawdzimy, jaka jest woda w tym strumyku. Nie wygląda dobrze. Woda jest zielona. Odejdź, Nikita. Woda jest zielona. No i pływa w niej syf. Zaraz zobaczymy, co filtr z tym zrobi. Chcesz się napić wody, Nikita? Proszę bardzo. Pyszna?
My też się zaraz z niej napijemy.
Tak, ale my sobie ją przefiltrujemy. Dobra, filtra nie trzeba montować w żaden sposób. On jest od razu gotowy do użycia. Trzeba
Pokaż go.
go tylko przykręcić do pojemnika. Jedyna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to to, żeby ta część, która jest zawsze czysta, pozostała czysta. Więc delikatnie nakręcamy. Ok, i teraz wszystko tutaj jest higieniczne. No to idziemy próbować. Dobra, wrzucamy to do wody. Będzie się unosić przez tą gąbkę. I pompujemy. Mamy wodę. Zaraz przelejemy to do słoika. Zakręcamy od razu, żeby tutaj się nie przedostało nic brudnego. Ok. Przelejemy. No, woda jest zdecydowanie niezielona już. Nie ma w ogóle zapachu.
Napić się mogę?
Ja się napiję. Dziecko testuje.
Pyszne. Mówię serio. Jestem operatorem kamery, top model.
<laughs> Chodź, nagraj. Normalna woda. Prosto ze strumyka.
Czekaj. Mówię serio, bardzo dobre.
Na zdrowie.